Cześć, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię flagę województwa świętokrzyskiego. Zapraszam. Województwo świętokrzyskie. Jednostka podziału administracyjnego w południowej Polsce z siedzibą w Kielcach. Jedno z szesnastu województw utworzonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na mocy reformy administracyjnej rządu profesora Jerzego Buzka. Powstało z części byłych województw kieleckiego, tarnobrzeskiego, radomskiego, piotrkowskiego i częstochowskiego. Flaga województwa świętokrzyskiego została ustanowiona uchwałą Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego dwudziestego ósmego maja roku dwa tysiące pierwszego, poprawiona zgodnie z wytycznymi heraldyczno-weksylologicznymi uchwałą z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku i wprowadzona, szanowni Państwo, ostatecznie osiemnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku. To tyle z historii flagi. Przejdźmy do opisu wzoru zaproponowanego w grudniu dwa tysiące dwunastego roku. Flaga to płat o kształcie prostokąta i proporcjach pięć do siedmiu, składających się z czterech pól o różnych szerokościach i barwach nawiązujących do herbu województwa. Złoty pas w układzie pionowym umieszczony od drzewca. Pozostałe trzy pasy umieszczone poziomo w układzie błękitny o szerokości jeden do pięciu, srebrny o szerokości trzy do pięciu i czerwony o szerokości jeden do pięciu. W polu srebrnym umieszczono centralnie herb województwa. Pokazuję Państwu tę aktualną flagę z dwa tysiące dwunastego roku, ale cofnijmy się, Szanowni Państwo, poniżej wzór z dwa tysiące pierwszego i widzimy różnicę przede wszystkim w obszarze szerokości pasów. Ta wcześniejsza, ta pierwotna flaga z dwa tysiące pierwszego roku była w układzie pasów proporcjonalnych. Te cztery pasy były o jednej szerokości. W dwa tysiące dwunastym roku zaproponowano zgodnie z wytycznymi heraldyczno-weksylologicznymi, aby te pasy były o różnych szerokościach i ten właśnie wzór z dwa tysiące dwunastego, który wszedł w życie w lutym dwa tysiące trzynastego, ma przede wszystkim szerszy centralny pas, ten srebrny pas, na którym widnieje wycentrowany herb, Szanowni Państwo, dlatego też o fladze województwa świętokrzyskiego mówimy, że jest to flaga heraldyczna, bo jest op-, jest oparta o symbolikę herbu. I przejdźmy, Szanowni Państwo, tym samym płynnie do opisu tego herbu, bo on jest tutaj bardzo ważnym elementem. Herb województwa świętokrzyskiego jest ciekawą symboliką nawiązującą oczywiście do historii korzeni regionu, do historii korzeni wy-, wy-, wywodzących się z okresu pierwszej Rzeczypospolitej. Widzimy, Szanowni Państwo, symbol dzielony w krzyż, gdzie w pierwszym polu heraldycznym, na błękitnym polu widzimy, Państwo pozwolicie, ja będę sięgał wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. I na tym pierwszym polu widzimy podwójny patriarchalny złoty krzyż To oczywiście symbol benedyktynów łysogórskich. W drugim polu heraldycznym, czerwonym polu, widzicie Państwo białego piastowskiego orła. To oczywiście nawiązanie do związków tych ziem, oczywiście z ziemią krakowską. Przypomnę jeszcze raz, to oczywiście nawiązanie do, do tych terytoriów pierwszej Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, trzecie i czwarte pole to nic innego jak ukłon i nawiązanie do herbu ziemi sandomierskiej. Ten herb właśnie był dzielony w pas i po tej prawej stronie heraldycznej widzimy te biało-czerwone pasy, osiem pasów w układzie czerwono-biały. I w tym wydaniu na fladze i w tym wydaniu w herbie z dwa tysiące dwunastego widzimy osiem złotych sześcioramiennych, szanowni, szanowni Państwo, gwiazd na błękitnym polu. W tej wersji z dwa tysiące pierwszego roku i w wersji oryginalnej, szanowni Państwo, herbu ziemi sandomierskiej tych gwiazd jest dziewięć i te gwiazdy miały symbolizować. To jest oczywiście nieoficjalna wersja, bo heraldycy do końca nie wiedzą, skąd te dziewięć gwiazd w tym herbie ziemi sandomierskiej, ale najprawdopodobniej one były odzwierciedleniem ilości powiatów. Z racji konstrukcji heraldycznej w dwa tysiące dwunastym roku postanowiono poprawić graficznie ten, ten herb i stąd od dwa tysiące dwunastego roku widzimy osiem gwiazd sześcioramiennych złotych gwiazd na błękitnym polu. To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Państwa zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy. Przypomnę, że w playliście z herbami i z flagami aktualnych województw znajdziecie Państwo opis flagi, ale również i herbu województwa dolnośląskiego. Jest również odcinek o fladze i herbie województwa lubuskiego. Znajdziecie Państwo w jednym z ostatnich odcinków również opis flagi województwa pomorskiego. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, jeszcze raz serdecznie zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!